Ale, dlaczego? qué? Cho mi mama me Mówiłam ci, że matka mnie porzuciła. Całe dzieciństwo czułam się oszukiwana, gorsze. Dlatego tak trudno przychodzi mi wyznanie prawdy. Ya parte de ese momento, a mí me cuesta mucho decir la verdad. Me cuesta hablar, me cuesta encontrar las palabras. Rozumiem. Wszystko się ułożyło. Jesteśmy razem. Z czasem lepiej się poznamy. Pomogę ci. To niemożliwe. Obiecuję, że zrobię co w mojej mocy. Kiedy usłyszysz całą prawdę, też będziesz smutny. Nie zasmucisz mnie. Wiesz dlaczego? Bo jestem szczęśliwy, że mnie kochasz. Przy Tobie nigdy nie będę smutny. Pocałunkami i pieszczotami sprawię, że Twój smutek zniknie. Na zawsze. Jesteś słodki. Chciałabym, żebyś zawsze mnie kochał. Tak będzie. Co wstąpiło w Reynalda? Nigdy nie widziałam go w takim stanie. Był zdesperowany. Nie sądziłam, że potrafię obudzić takie uczucia w mężczyźnie. Bezczelny, myślał, że mu pozwolę. I to w domu moich siostrzeńców. To miejsce jest dla mnie święte. Przestań, nie zbliżaj się do mnie. Co to znaczy?

Kto mówi? Angela, eh, Angela wybacz, że dzwonię tak późno. Która godzina? Druga. Stało się coś? Twój ojciec nie wrócił na noc. Jest u ciebie? Nie. Pokłóciliście się? To nic poważnego. Mała wymiana zdań. Myślałam, że nocuję u ciebie. Nie odezwał się. Mogę jakoś pomóc? Zadzwoń do Kataliny i zapytaj, czego tam nie ma. Nie mogę tego zrobić sama. Oczywiście, odezwę się. Pomogę. Nic ci nie jest? Nie.